O, o, cześć wam. Oczywiście nie zapomnijcie, żeby, do, zosta- żeby zostawić łapki w górę. Mam nadzieję, że tego mm, zostawicie dużo, chociaż dwa, trzy, cztery, jakoś tyle. Mam nadzieję, a jak nie, to ja nie wiem. Po prostu niech ktoś zostawi chociaż jedną łapkę, żebym miała dużo subskrypcji. Dobra, ja myślałam, że oni będą wyglądały jakiś sek. Wiecie, o co chodzi mi? Ale no nie wyglądają tak, jak powinny wyglądać. Chociaż, chociaż. Myślałam, że będą większe, a one są... No i znowu reklama.
Hello bro, you are so ugly.
You dare.
Hahaha, do you think I am scared?
Waiting for midnight. Good luck.
Mm. Sorry, że przed chwilą maskałam, ale jem kanapkę sobie. Ale straszne. I sorry, że zapomniałam, żeby wyłączyć. No i dobra, myślę, że chyba zaraz to będzie koniec. O, duzi. Oni chyba będą pierwsi, no. Jakby przedostatni. O Jezu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. O Jezu, dobra. Nieważne, nieważne, dobra. Siódmy, ósmy, dziewiąty, dobra, nieważne, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty. No i dobra, mamy już y, wszystkich, więc y, masz jeszcze jeden. No dobra. No i dobra. Tak to to się kończy. I teraz Skibidi Toilet. Ale chyba ich będzie mało. Tak mi się wydaje, chociaż mm, to są mali. Mi się wydaje, że chyba ich będzie najmniej, bo e, tych małych będzie najmniej. Szczególnie będzie, są tutaj największe Skibidi Toilety. Muszę jeszcze trochę dać tu. Dobra, przynajmniej tyle będą. I będzie tyle. Dobra, teraz ten Skibidi Toilet. No nie wiem, czy ich będzie tak dużo, jak tego będzie ich za dużo, to... I teraz ten Skibidi Toilet. Bo one są naj... Jakby ja, mi się wydaje, że one są największe jakby.
<laughs> Chyba mi się wydaje, że one zabiją tamtych. No nie no, znowu reklama. Widzimy się zaraz. Dobra, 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 już jestem. Dobra, dziewczyny, dziewczyny będą na samym końcu, bo oczywiście, że dziewczyny są na samym końcu. Mi się wydaje, że będzie też najmniej dziewczyn, bo coś, no to jest misja. Mam nadzieję, że tamci wygrają niż Skibidi Toilet. Mam, no i mi się tak wydaje, że oni wygrają niż Skibidi Toilety. Bo ja mam nadzieję, że, mi nie, że nie wygrają Skibidi Toilet. I chociaż i nie, bo ja tego. Teraz te. Te tu będą po bokach. To ich będzie czterech. Pięciu znaczy. No i dobra. Mi się wydaje, że już rozpoczynamy. Chyba mi się wydaje, że jeszcze nie, bo tego. Jest za mało tych Skibidi Toiletów. A ich trzeba mieć dużo, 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 więc e, teraz stawiamy sobie tego chłopa. Jakiś chłop to ja nie wiem, jaki to, jakie to są chłopy, ale są bardzo dziwni. Więc e, dobra. I dobra. Z tym takim sposobem rozpoczynamy misję. Ja muszę iść tam na samą górę, żeby się ochronić. Zaraz. Zaraz. No i teraz strzelamy. Nie, bo tu się tak strzela. Tym. I zobaczcie. I czy wygrają? Ja pierdziul. Ja mam lagi. Ja pierdziul. Zobaczcie, co się dzieje. Czy to... Czy... No i w taki sposobem wygrali. Nie mów, że Skibidi Toilet. Nie mów, że Skibidi Toilety. Ej, szczęście. Że nie Skibidi Toilet. Ej, oni jeszcze walczą z Skibidi Toiletami. Wygrali! Nie mów! Ja pierdziul, ja muszę tam iść do nich. Wygrali! Z takim sposobem, ogólnie mam lagi. Takim sposobem wygrali. Wygrali oczywiście ci, którzy są tu właśnie. Właśnie zobaczcie, co się też dzieje i mam lagi w ogóle.
No i takim sposobem wygrali oto ci, którzy tu są. Mało bardzo dziewczyn jest i, mm, i pozabijanych dużo jest. No i dobra, z takim sposobem wygrali oczywiście oni i mam nadzieję, że ten odcinek dzisiejszy wam się spodoba. Mam na, e, mi się wydaje, że będzie takich więcej odcinków z tego, z tej gry, więc e, jeżeli się dzisiejszy odcinek wam się spodobał, zostawcie łapki, respekt, a my kończymy. Z takim sposobem wygrali oni. Ja nie wiem, jak się oni nazywają, bo nie pamiętam, więc... No więc takim sposobem wygrali. Skibidi Toilet, prze, Skibidi Toilety przegrali. Takim sposobem właśnie oni, co teraz na nich patrzycie, to oni wygrali. Właśnie sobie tak robią, jakby tańczą. Więc no pa. <laughs> Cieszę się z tego, bo chciałam tak, żeby oni wygrali. Więc wygrali.